Mamy kolejny dzień. Dzisiaj chcemy jechać do Puli, ale nie tej chorwackiej, tylko sardyńskiej. Musimy jechać na dworzec, także wsiadamy do autobusu Kółek i będziemy jechać na dworzec, a później z linią 129 do Puli. Jedziemy do Puli ze stanowiska numer 3. Autobus kosztuje 3 euro 10 eurocentów. Tu po drodze mamy jezioro, takie słone chyba, z flamingami. O, stał tutaj blisko. Widziałeś, Adam?
O no, no.
Zobacz, jak bliziutko są. Różowiutkie są takie. Wszędzie dużo jest tego, nie? Tam zobacz ile, Adam. Tam zobacz. Całe stado.
A z daleka wyglądają, jakby białe były.
Ale z bliska różowy, nie? Dojechaliśmy do Puli, teraz kierujemy się do Nory. To jest taka miejscowość, tam są plaże, bo Pula nie jest nad morzem. Przyszliśmy do sklepu. O, taka jest. Reklamy są produktów na sklepie. Mercato. Co tam, jajka chcesz kupić? Widzisz, można. To wszystko z papieru jest. Oklejona ściana jest papierami. Idziemy, ale zrobiło się bardzo ciepło. 19 stopni chyba jest. I tu mamy kierunkowskaz na plażę. I tam jest muzeum archeologiczne. A tutaj już mlecze kwitną. U nas dopiero w maju. Mamy koniec marca. A tu jakie piękne kwiatki. Żółciutkie. Całe łąki kwiatów tu są już. Franuś idzie, ciasteczka zajada.
A tam są dwa koty.
Koty są?
Czarny i taki jak.
Aha, taki fajny.
No.
Taki rasowy jakby. I tu wszędzie są gaje oliwne, nie?
Oli. No.
Ogólnie takie chyba turystyczne miasteczko. Dużo kwater. Tu jaka ładna hacienda jest. Z takim ogrodem. Palmy w oddali. Fajnie. Spokój i cisza. Na emeryturze można by tu mieszkać, tylko parę baniek by trzeba było mieć. Franuś, chodź, oglądasz kwiatki? Franuś, chodź, bo mama poszła już, zobacz. Chodź. Idziesz? Chodź.
Co tu rośnie, Franuś?
Chodź. Kus.
Kaktus duży, no zobacz. Jakie kaktusy. Olbrzymie. Cały czas taką ścieżką się idzie. Są sady, ładne roślinki. Ale to ze 2 kilometry musimy iść aż. Z tej Puli do Nory. A tu jest taki parking, kemping. Stoi parę kamperów. No to niedaleko już do morza. I są takie ładne hacjendy, ale to drogie muszą być, żeby wynająć. Też eleganckie tak. Tutaj zauważyliśmy koło tego parkingu, że jest zejście już nad morze. To zobaczymy, co tu za... Czy tu jest piach, czy kamienie. Tam widać latarnię morską w oddali. Widzisz, Adam? Na wzgórzu latarnia. A tutaj jest kościół. A tu koszą trawę i strasznie kurzą. Tutaj jest wypożyczalnia kajaków i rowerów wodnych na morzu. Także musi być spokojna woda. Franuś, biegnij do morza, jaki piach tu jest. Drobniutki jak nad Bałtykiem. Ale jest zatoka taka.
Coś tam pływa.
Fajnie, nie?
To jest jakaś tam motorówka.
Spokojna woda.
No. A ta motorówka pływa.
Trochę musimy odpocząć tu. Fajne są skały takie. Pod wodą, tu płyciutko, można sobie pochodzić. A wejdę, chyba zobaczysz, czy ciepła woda. O, zalewa mnie. Jest cieplutko, 19 stopni. Rozebraliśmy się. A Franuś będzie tutaj wiaderko piasek sypał. A takie wiaderko kupiliśmy składane, turystyczne. Ono się składa i się rozkłada do samolotu. A duże jest, pojemne, nie, Franuś? A tam co budujesz?
Zamek.
Zamek masz i fosę robisz? No. Ale spokój jest. Nikogo prawie nie ma, tam ze dwie osoby. I Franuś. A Franuś mnie zasypał piachem. Franuś, niegrzeczny jesteś. Idę zobaczyć, co jest za tym cyplem. Tu za ogrodzeniem. A patrz, tu jest taka zatoka. Aha, i tu też jest plaża wszędzie. I tutaj można sobie przejść takim naturalnym molo po kamieniach.
Tylko tu trochę brudów morze przyniosło. O, i tu jest brudniejsza, ale tu jest straszna. W tej zatoce brudna. Takie od roślin coś jest. Ojej, wyglądają jak fusy w herbacie. No, tu jest nieciekawie, ale u nas jest czyściutko. Ale kamieniory wielkie. Normalnie molo. Naturalne, nie trzeba budować za miliony. Ła, tu można wpaść. Fajnie. No tu jest taka mini rafa. Można rybki poobserwować, jak pływają. Fajnie. Idealna pogoda jest. Nie za ciepło. Ludzi nie ma. Pięknie. Sprawdzamy, czy ciepła woda. Ciepła woda?
A to jest ciepła, taka letnia. Nie wiem.
Teraz ja próbuję. Ho! No troszkę zimniejsza niż w czerwcu w Chorwacji. Może troszkę zimniejsza jest.
O nie!
<laughs> Franuś się zmoczył, biedny. Franek musiał zdjąć wszystkie rzeczy, ale ciepło jest i plażuje. W marcu. Ale Adam, ciepło, nie?
No.
Franuś, zobacz, gdzie wszedłeś?
Nie, ja nie chcę tak.
Gdzie wszedłeś? Na skały. Tu płyciutko jest, bo są takie skały. Idziemy z powrotem, Franuś. Adam też wpadł do wody. Spodnie całe mokre. Dobrze, tu jest taki murek i można sobie powysuszyć. Idziemy po wodzie. Fajnie jest, Franek? A tu przy plaży jest kościół. Też musimy przejść, jak się wysuszymy. Mewy latają.
Dalej mnie tu. O, cześć, idziemy.
Franek stopa, zobacz. Ugrzązłem w bagnie. Zapadam się. <laughs> Franek też się zapada.
A ja też! A ja też! A ja też!
Zapadamy się. Franuś, gdzie uciekasz? Uciekasz już? Chodź tu, idziemy do mamy. <clears throat> Mama tam daleko jest. A, zbierasz te kamienie jakieś. Teraz trochę wiatr zaczął wiać, jest fala, ale tu i tak jest mała fala. Nie to co w Hiszpanii. Taka ogromna była, nie w Hiszpanii fala. Nie można było podejść nawet.
Podejdź!
Franuś, a tam pan Nurek. Widziałeś, jak pływa? I puszcza wodę rurką, tak jak wieloryb. Popłynął sobie pan, wszedł. I popłynął, ale jaja, nie?
Mama, mama,
Nurkuje pan.
zniknął pan.
Zniknął pod wodą. Poleciały dwa Apache, helikoptery jakieś wojskowe. A my już się ubieramy, suszymy stopy. Franuś już ubrany, wysechł. Opuszczamy już tą piękną plażę. Idziemy dalej, zobaczymy, co tu jest ciekawego do zwiedzenia. O, plaża praktycznie pusta, wielka. Ładny widok na latarnię, także polecamy taką plażę. Plaża to jest Spiaggia di Nora. Tu przy plaży nawet są toalety. Chyba wygląda, że ogólnodostępne. Nie trzeba płacić. A tu idziemy do tego kościółka. Prosto, nie, Franuś? A tam jeszcze owce się pasą. Nie widać na kamerze, ale nie, ta Franuś? Całe stado owiec nad tym słonym jeziorkiem. Doszliśmy do tego kościoła, ale jest zamknięty na kłódkę. Także nie zwiedzimy.
Dwie kubki takie odsuwane.
No tak, szkobel. Może od drugiej strony jakoś zejdziemy. A tu jest taka promenada i ona prowadzi na takie molo naturalne jakby i tam można z dwóch stron jest morze przejść. A tu jest ten kościół zabytkowy. Co robicie? Śpicie? Pa, śpią na ławce. Bezdomni. <laughs> Kawałek przeszliśmy w stronę Muzeum Archeologicznego. Tutaj morze, plaża, Franuś, zobacz. I ta latarnia tam w oddali.
Ale ogromne są.
Tu ogromne głazy leżą na brzegu.
Ile?
A tu z drugiej strony mamy też morze. Jesteśmy na takim cyplu. Na takiej mierzei. Idziemy w stronę tej latarni. A tutaj mewy mają swoją plażę, trudno dostępną. Skały są. I tu jest wejście chyba do tego muzeum. Zaraz zobaczymy. Doszliśmy tutaj, tu co jest napisane? Nora Parco Archeologico. Od 9 do 18.
Nie dotykamy.
Nie wiem, czy tu się płaci? Chyba nie, bo przechodzi się. Adam, wejdź do środka. Czy będą chcieli bilety? Tu mamy jakieś budowle starożytne. Ruiny. A dalej jest niby zakaz przejścia. Pewnie są bilety.
Czekaj, tu się idzie.
Zobaczymy, nie? Chyba że przez pamiątki trzeba przejść. Jest tu cennik 8 euro. Dorośli, a dzieci 4,50. No ale nie będziemy wchodzić, bo musimy już do autobusu iść. To widać z daleka kawałek. No duże, takie ruiny, nie?
No, ale nie da się wejść do tego.
W Pompejach jednak ładniejsze były, nie?
No, ale nie da się do tego zamku wejść.
A po drodze jeszcze znaleźliśmy takiego żółwia. Jak rycerz ma taką zbroję. Fajny, Franuś? Z metalu. <laughs> Cóż, dasz mu jeść? Gdzie w oko mu rzuciłeś? A już go karmili, zobacz. Kamieni się najadł już. Jakieś dzieci go karmiły. A tam za tymi tatarakami jest tak jakby laguna. Jest takie molo z kamieni usypane. Ale chyba tam nie można wejść, bo tutaj jest zamknięte. Tak, Laguna di Nora jest zamknięte, pewnie to jakoś klubu jest. I wracamy tą aleją spacerową. Franuś kwiatka znalazł. Ładny kwiatek, powąchaj kwiatka. No, tu kaktusy rosną. Drzewko oliwne, idziemy do Puli szukać przystanku autobusowego. Czekamy na autobus. Nie można kupić nawet wody, bo jest siesta. Także musimy tu w takim parku chodzimy, żeby dzieci jakoś zająć. Franuś, kamień znalazłeś? To będziemy na nim siedzieć i czekać, a tu mamy drzewa oliwne. A przystanek jest pod cmentarzem.
Zwiedzamy jeszcze cmentarz. Patrzymy, jak włoski cmentarz wygląda. Tutaj całe trumny chyba w katakumbach zamykali. A tutaj to chyba już... A w tą stronę trumna pewnie szła. A tutaj to może już w urnach. Bo takie mniejsze. Normalne groby też są ziemne. Tu jest chyba cała trumna wkładana, bo tu jest przestrzeń. Widzisz? Cała. Wzdłużnie, a tam były w poprzek, nie?
A tutaj są inne.
A tutaj to mają jakieś osoby zasłużone chyba. To mają w takiej kaplicy. Z dworca jedziemy kolejnym autobusem już do kwatery, także autobusami się wyjeździliśmy za wszystkie czasy. I Franuś, nie? Koło autobusu kręcał się, cały czas śpiewał, a już mu się znudziło. Jesteśmy już w kwaterze. Jak się opaliłem. O, muszę odsłonić. Cały czerwony jestem.
A ja...
Adam, pokaż. Też jesteś cały czerwony. Mama też ma czerwony nos. I Franek też jest czerwony. Widzisz, pierwsze słońce i nas wzięło, tak. A w Polsce jest 0 stopni i śnieg pada. A jutro wracamy. Jesteśmy już na dworcu, kupuję bilety. W biletomacie 3 dla dorosłych i idziemy na pociąg.
Collect your ticket.
Na dworzec Elmas Aeroporto lecimy. Jesteśmy na lotnisku, szukamy kontroli bezpieczeństwa, bo oczywiście nigdy nie piszą, gdzie to jest. Na żadnym lotnisku nie widziałem. Trzeba szukać, gdzie są te taśmy. I ludzie stoją w kolejce. Jedziemy, departure, po schodach trzeba od razu. Z dworca tymi ruchomymi schodami i dalej. A tu nie działają? Trzeba na pieszo.
Przeszliśmy kontrolę bezpieczeństwa, trwała około 5 minut, nie było problemów. Także w Polsce najdłużej się czeka na kontrolę. Tutaj w miarę szybko. Już czekają samoloty, Ryanairy. Jeszcze mamy 2 godziny do odlotu. 23 gate'y ma lotnisko, nie? A w Alicante 50 było, a w Modlinie 4 chyba tylko, dlatego taka ciasnota. Idziemy do samolotu już, idźcie. Tylne wejście.
L'uscita di emergenza più vicina potrebbe essere localizzata anche dietro di voi.
Lecimy już do domu.
In caso di evacuazione della
Dolecieliśmy do Polski. Też jest ładna pogoda, tylko zimno.
No zimno.
Ze 3 stopnie na plus.
Tam jest dla mnie tak zimno. Lubię wiosnę.
Lubisz zimno?
No.
Dojechaliśmy do domu. Jutro dzieciaki do szkoły, do przedszkola. Przejechaliśmy ile? 140 km. <laughs> Byliśmy samolotem, dlatego. <laughs> Patrzę tak mało też. Zawsze samochodem jeździliśmy. Także udała się wycieczka, opaliliśmy się, trochę słońca zażyliśmy i trzeba wracać do dnia codziennego. Żegnamy wszystkich. Pa, pa!
Pa, pa. Pa.